Step to the left, clap it two times. Now to the right, feel the good vibes. Jump to the front, shake it down low. Spin around fast, then real slow. Move with me side to side, work that body, feel the ride. Up, down, left, right, keep it going all night. Move with me.
Cześć i dzień dobry, witam Was, kochani, w to przedpiątkowe, deszczowe przedpołudnie. Dzisiaj pada od rana niemiłosiernie. Kochani, chciałbym Was zaprosić na live oczywiście. Dzisiaj o godzinie 18. Wszystkich kartonów oczywiście nie wypakuję, nie wypakowałem. Kilka mi się udało wypakować. Będą nowe przedmioty, będą licytacje. Będzie oczywiście trochę rzeczy takich z wyprzedaży, zresztą jak zawsze. Pozostaje mi Was tylko gorąco i pięknie zaprosić.